Cześć miłości najdroższa, witam Cię serdecznie w pierwszym odcinku filmów z serii Mentalne Bogactwo, w których dowiesz się, w jaki sposób łatwiej żyć dzięki przeprogramowaniu swojego umysłu, zrozumiesz, jak wiele jest w Tobie wartości i pokochasz siebie, dzięki czemu odmienisz swoje życie na lepsze. Zasubskrybuj proszę ten kanał po to, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, które będę dodawała, a wydaje mi się, a nawet jestem pewna, że będę dodawała je bardzo często, przez wzgląd na to, że chcę Wam naprawdę bardzo, bardzo dużo przekazać. Tutaj na tym kanale dowiesz się po prostu, jak żyć łatwiej, jak żyć pełnią szczęścia, mimo sytuacji, które wydarzają się na zewnątrz, niezależnie od tych sytuacji. Więc zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału, również do dyskusji w komentarzach na temat tematu tego odcinka. I myślę, że zacznę od tego, że naprawdę bardzo długo zastanawiałam się nad tym, żeby zacząć mówić do Was. I teraz tak, jest to dla mnie totalna nowość, mimo tego, że już za chwilę wybrzmi pełny rok tak naprawdę <laughs> mojego Instagrama, na którego Cię oczywiście zapraszam, na Poczuj Miłość na Instagramie. I szczerze przyznam, że nie sądziłam, że mówienie do kamery będzie dla mnie znowu jakąś nowością, a tutaj jest. Mówię do kamery, która jest pozioma. <laughs> Mówię do kamery, nie widząc siebie. I przede wszystkim mówię też do tych ludzi, z którymi nie mam takiego stałego kontaktu jak na Instagramie, czy to w komentarzach, czy w wiadomościach prywatnych. Więc to też jest dla mnie ogromna nowość. I mimo tego, że wracam właśnie do zdrowia, może to słychać po moim głosie, zdecydowałam, że ja już chcę to zrobić, że już nie chcę czekać z tym dłużej, dlatego że to, co mam do przekazania, zaczęło już tak narastać, <laughs> że naprawdę nie wiedziałam, od czego zacząć, natomiast przychodzi do mnie, by porozmawiać z Tobą o pewnym mechanizmie, który powoduje, że krzywdzisz siebie w tym życiu. <laughs> I co ważne, naprawdę jest to ledwo zauważalne. I żeby żyć szczęśliwie, żeby wreszcie żyć w zgodzie ze sobą, żeby Twój świat był odzwierciedleniem tego, co jest w Tobie i żeby był piękny ten świat, konieczne jest, byś ten mechanizm zauważył. Więc teraz tak. W momencie, kiedy jesteśmy dziećmi, kiedy zaczynamy dorastać, nasi rodzice stosują na nas taki system kar i nagród.
i karzą nas za coś, co jest e, złe, według nich oczywiście, nagradzają nas za to, co jest dobre, również według nich. I to powoduje, że my jesteśmy w nieustającym strachu przez całe nasze dzieciństwo, dlatego że boimy się tego, że nie dostaniemy kary, że nie dostaniemy nagrody, ale boimy się również tego, że dostaniemy karę. Więc to nie działa w ten sposób, że my jesteśmy raz bardzo szczęśliwi, a raz jesteśmy bardzo nieszczęśliwi, tylko my jesteśmy stale w tym uczuciu, że <clears throat> zrobiliśmy, możemy zrobić coś niewystarczającego, by dostać nagrodę. Więc ym, przychodzi taki dzień, gdzie dorastamy, mamy serdecznie dosyć tego i decydujemy się na to, żeby odłączyć się od tego schematu rodziców, tak? Buntujemy się, mówimy, że nie, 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 nie zgadzam się, już nie będziesz na mnie y, stosować takich, y, takich zagrywek. I zwróćcie uwagę, że to jest zazwyczaj wtedy, kiedy my osiągamy tą pełnoletność naszą. I to jest zazwyczaj wtedy, kiedy już mamy osiemnaście lat, tak? No już co mi mogą rodzice zrobić, co mi mogą rodzice powiedzieć? To też jest zależne od tego, na ile jesteśmy przestraszeni, tak? Dlatego, że osiemnaście lat swoją drogą, ale też bardzo często rodzice biorą taki argument dla nas, um, przeciwko <laughs> właściwie nam, że oni nas karmią, nie? Że my u nich mieszkamy. I y, mimo, że mówienie o tym wydaje się być y, samo w sobie już takie naprawdę przykre i, i straszne, to faktycznie tak się dzieje. Nawet teraz tak sobie przypominam, nie miałam takiej sytuacji w domu, akurat jeśli chodzi o moich rodziców, to na szczęście nigdy nie, nie wypomnieli mi na przykład tego, że mnie utrzymują. Faktycznie u mnie było tak, że jak osiemnaście lat skończyłam, to oni przestali jakby ze mną dyskutować i ja zaczęłam wykorzystywać fakt mojej, mojej dorosłości, oczywiście w, w cudzysłowie, do tego, by właśnie robić co chcę, nie? Co mi się podoba wreszcie. Nie miałam tego drugiego argumentu, ale wielokrotnie słyszałam od moich koleżanek, że słyszały coś takiego od swoich rodziców. Więc istnieje również jeszcze pewna granica, więc to nie jest powiedziane kiedy dokładnie, ale na pewno jest taki moment, gdzie zaczynamy się buntować przed rodzicami, nie? Gdzie mówimy, że dosyć, nie będziesz na mnie stosować tych, tego systemu kar i nagród, ja nie będę w ogóle Ciebie słuchać, ja nie będę w ogóle brać tego pod uwagę, tak? I, i mamy to gdzieś. Czy będziemy ukarani, czy będziemy nagrodzeni. I teraz tak.
Odrzucamy wszystko to, z czym byliśmy związani jako dzieci, tak? Czyli odrzucamy to, że rodzice nas karali za coś, że rodzice nas za coś nagradzali i twierdzimy, że już nigdy więcej nie będziemy brać w tym udziału. Ale co robimy? Ten system, którego, który oni na nas stosowali, ten system kar i nagród, my zabieramy ze sobą. My go nie zostawiamy z rodzicami. To nie jest tak, że mówimy dobrze, weźcie sobie ten system, ja nie będę się nagradzać, nie będę się karać. Tylko my myślimy, że my odchodzimy, pozostawiając rodziców ze wszystkim, z tym, z tym całym cierpieniem, a tak naprawdę zabieramy to ze sobą. Czyli nie pozwalamy już na to, żeby rodzice nami sterowali w jakikolwiek sposób, nie pozwalamy już na to, żeby oni na nas stosowali ten system kar i nagród, ale my mamy ten system ze sobą i sami stosujemy go na sobie. Karzemy się, jeśli coś złego zrobimy według nas oczywiście. Nagradzamy się, jeśli zrobimy coś dobrego. Nie wierzę w to, że oglądasz to <laughs> i nie robisz tak. Nie wierzę w to, że się nie nagradzasz. O, mi się dzisiaj należy, ja muszę się najeść, ja muszę, ja dzisiaj muszę zjeść coś pysznego, albo ja muszę kupić sobie super ciucha, albo ja sobie teraz kupię to i to, bo mi się należy, bo, bo, bo zasłużyłam na to. Nie? I w momencie, kiedy zrobicie coś złego, to karzecie się. Dosłownie. Dajecie sobie karę. I e, ja się karałam słownie na przykład bardzo często, bo teraz jak sobie przypominam, ym, jak wiele było u mnie tych kar, to one były takie dosyć niezauważalne, bo ja to robiłam w moich myślach. Czyli jesteś beznadziejna, jak mogłaś tak zrobić, jak mogłaś się tak zachować. Ym, nie karałam odbierając sobie coś, tylko wręcz ym, uzależniając się od czegoś. Czyli ja dodawałam sobie, na przykład y, ja się nagradzałam na przykład y, jedząc maka y, albo idąc na jakieś dobre jedzenie, ale też y, może nie tyle co karałam się w ten sposób, ale działało na mnie to, że ja, mm, że ja jestem po prostu i tak, i tak beznadziejna, więc ja nie mam po co się odchudzać i ja, ja się nażrę teraz, nie? Więc y, ja nie zapomnę, jak y, właśnie teraz do mnie spływa wiele rzeczy, wiecie, bo ja nawet nie miałam tak okazji y, aż tak się temu przyjrzeć.
Stwierdziłam, że po prostu będę, mówiąc do Was, rozbierała ten temat na czynniki pierwsze i faktycznie teraz do mnie przychodzi, że wiele było takich sytuacji, które były wręcz nie do zauważenia. To było naprawdę nie do zauważenia. Kiedy ja się karam, kiedy ja się nagradzam i o co w tym wszystkim chodzi. I, i my to niesiemy ze sobą przez całe nasze życie. My to cały czas robimy. Zwróć uwagę, czy nie robisz sobie tego. I teraz pytanie, czy to chodzi o to, żebym ja tego nie robiła, że w sensie, żebym ja się nie nagradzała? Czy o, czy o to chodzi w tym wszystkim? Chodzi o to w tym wszystkim, by zauważyć, co ja sobie robię, by zauważyć, z, z, z jakim ja mechanizmem idę przez życie. Bo jeśli ja idę przez życie z czymś, co jest systemem i co, co jest automatyczne w moim życiu, to ja nie mam nad tym kontroli. A jeśli nie mam nad czymś kontroli, to oznacza, że oddaję władzę nad swoim życiem temu, co ma nade mną kontrolę. Więc nie masz absolutnie możliwości kontrolować tego, co robisz. Nie masz możliwości kreować swojego życia po swojemu. Bo jak kreować życie po swojemu, skoro idę z automatu w pewne, w pewne rzeczy? I to nie jest kwestia tego, żeby, żeby się teraz nie nagradzać i jakby, żeby iść w skrajności, tak? Czyli nie nagradzać, nie, nie karać, ale znaleźć coś, co, co pozwoli mi na to, żeby zneutralizować ten mechanizm. Świadomość polega na tym, że ja wiem, że ja niczym nie muszę zastępować te, te systemy, tylko ja mogę sobie uświadomić, że ja go w ogóle nie potrzebuję do życia, że on nie jest mi do niczego potrzebny. Czyli to, to, tak jak, nie wiem, z rzucaniem palenia. Ja nie muszę teraz szukać sobie innego uzależnienia, żeby mi było łatwiej, siłowni albo czegoś innego, nawet tego dobrego uzależnienia, tak jak niektórzy mówią, kurczę, no nie ma dobrego uzależnienia. E, oczywiście mówię tutaj pod kątem e, jakby dobre jest wszystko, co według ciebie jest dobre. Złe jest wszystko, co według ciebie jest złe. I wcale nie mam na myśli, że nie jest dobre, czyli jest złe, tylko mam na myśli to, że ym, po co to robić? Że to jest kolejna skrajność. Po co w ogóle odnajdować sobie kolejną skrajność? Znowu szukać czegoś, co, co, co sprawi, że ja będę od czegoś innego uzależniona, żeby ten mechanizm jakoś... Nie, to chodzi o to, żeby sobie uświadomić, że ja mogę wszystko, że ja potrafię wszystko. Że tak naprawdę ja nie mam takich potrzeb. Że ja mogę in, w, w inny sposób pokierować swoim życiem, że ja mogę o wiele więcej innych rzeczy zrobić. I teraz na czym to polega? Co mam teraz zrobić? Zauważenie tego to jest wszystko.
Bo kiedy zauważysz, to jesteś w stanie zacząć obserwować, co się dzieje z twoim ciałem. I w momencie obserwacji jesteś w stanie wyłapać, w jakich momentach to robisz, w jakich chwilach się poddajesz temu i przestać to robić. I tutaj bardzo jest potrzebna też medytacja, bo tylko za pomocą medytacji jesteś w stanie zacząć separować myśli od tych, które się po prostu są samoprodukującymi się myślami, a od tych, które naprawdę są Ci potrzebne do kreowania Twojego życia. Yy, właśnie za pomocą też emocji, tak? Dlatego, że myśl, myśl generuje emocje. Więc jeśli myśl generuje emocje, to ty potrzebujesz myśleć, ale z, z własnym, z, jakby z własną siłą myśli, tak? Czyli, że ja mam nad nimi może nie tyle co kontrolę, ale władzę. Że ja tu zarządzam. Bo y, to jest naturalne, że myśli sobie przelatują. To jest bardzo naturalne i to tak jest zawsze. To nie jest tak, że, że ty się pozbywasz myśli za pomocą medytacji. Wszyscy właśnie bardzo często, jak pytam kogoś, dlaczego przestał medytować, mówię, ja nie potrafię przestać myśleć. Nie przestaniesz myśleć, nie ma takiej nawet możliwości. Będziesz myśleć, ale będziesz myśleć w sposób, w, który, w którym ty zarządzasz tymi myślami, nie? Że nie, nie pozwalasz na to, żeby każda z tych myśli wrzucała ci um, ładunki energetyczne, które będą generowały twoje emocje, nie? Więc teraz zauważenie tego jest kluczowe, że ja zauważam, że ja jestem w tym mechanizmie, że ja, y, że ten system mnie ma, nie? Że, że jest coś, co, czemu ja się poddaję. I w momencie, kiedy to zauważysz, zaczniesz obserwować tę sytuację, to krok po kroku zaczniesz odchodzić od tego, co powoduje, że nadal w tym jesteś. Więc co zamiast tego, co zamiast nagradzania? Nic. Nic. Nie potrzebujesz niczego. Ty po prostu twoim <coughs> zadaniem jest żyć tu i teraz. Po prostu. Nie musisz się za nic nagradzać, ani karać siebie za nic. Wszystko, co robisz, robisz dobrze. Twoim zadaniem jest pozbyć się mechanizmu, który wprogramowali ci na przykład twoi rodzice, albo, nie wiem, szkoła. Bo to nie jest twoje. Ty tego nie potrzebujesz. Twoim zadaniem jest siebie wspierać na każdym możliwym kroku. Twoim zadaniem jest przypomnieć sobie, kim ty naprawdę jesteś. Twoim zadaniem jest umożliwić twojej duszy Spełnienie jej celu tutaj na tej planecie. A jaki jest cel duszy na tej planecie? Celem Twojej duszy jest obudzenie w sobie boskości. To jest jedyny cel duszy. Ona ma za zadanie obudzić w sobie Boga. Twoją, e, twoją pracą to jest umożliwić jej to. I Ty to umożliwisz, wspierając siebie, kochając siebie, zawsze mówiąc do siebie dobrze. Czyli zawsze będąc największym możliwym wsparciem dla siebie. Zwróć uwagę, jak rosną dzieci, jak wzrastają dzieci. Tylko i wyłącznie dzięki miłości. Tylko dzięki miłości jesteś w stanie wzrastać. I ty jesteś tym dzieckiem. Ty jesteś tym człowiekiem, który potrzebuje tej miłości do tego, żeby wzrastać. Więc pamiętaj o tym. Pamiętaj o tym, ilekroć cokolwiek dzieje się w twoim życiu, zawsze wspieraj siebie, choćby nie wiem co. Zawsze bądź największym dla siebie wsparciem, przyjacielem. Pozwól twojej duszy wypełnić to, po co przyszła na tą planetę. Pozwól jej na to. Daj jej takie możliwości. Bo to jest najważniejsze, co ty możesz zrobić w tym życiu. Ty nie masz, nie masz absolutnie żadnych, absolutnie żadnych celów, które musisz wypełnić, choćby nie wiem co. Mam tutaj na myśli takie ziemskie, typu muszę skończyć studia, muszę osiągnąć sukces, muszę to... Przestań musieć. Musi, ty, ty, twoim zadaniem jest żyć. Żyć. I wsłuchać się jak najbardziej w siebie. Pozwolić sobie być tym, kim chcesz być. Tym, kim masz być. To jest najważniejsze. Więc daj sobie taką możliwość. Daj mi proszę znać, co ty na ten temat myślisz. Opowiedz mi też o swojej historii. I, i daj znać, czy y, na przykład miałaś ten mechanizm, ale udało ci się go pozbyć, albo zauważyłaś teraz go w sobie. I zapraszam cię serdecznie na Instagrama, na Poczuj Miłość, a także mm, zapraszam cię na kolejne odcinki, które pewnie niebawem się pojawią, dlatego że myślę, że dużo będzie tutaj takich sytuacji klikowych tak zwanych, <laughs> gdzie kliknie ci naprawdę wiele rzeczy. I jestem wdzięczna za Ciebie, a przede wszystkim jeśli zależy Ci na tym, by kreować życie swoich marzeń, to stworzyłam ostatnio taką paczkę, w której jest medytacja, w której jest również audio, gdzie tam będziesz mieć wszystkie kroki po kolei, jak manifestować, wykreować życie swoich marzeń i e-book.
Właśnie Mentalne Bogactwo, w którym będziesz, znajdziesz pytania, na które odpowiesz i będziesz mógł zacząć czuć się jak bogaty mentalnie. Także zapraszam Cię serdecznie do yy, zerknięcia na paczkę, do wejścia na Instagram oraz do zasubskrybowania tego kanału. Dziękuję Ci serdecznie. Kocham Cię z całych sił. <laughs>